Cześć, tu Polska Krawcowa. Przychodzę do Was z tutorialem na spódnicę z kontrafałdami. Przygotowałam dla Was konkurs, więc oglądajcie do końca. Do uszycia spódnicy potrzebujemy oczywiście nici w tym samym kolorze, metra krawieckiego oraz suwaka. Suwak możliwie jak najdłuższy, aby swobodnie przechodziły biodra w tej spódnicy. Ten jest troszkę krótszy, ten ma dwadzieścia centymetrów, najlepiej dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów. Tkanina jest złożona w połowie, prawą stroną do wewnątrz. I będziemy odmierzać długość naszej spódnicy od brzegu tkaniny. Długość spódnicy jest to wartość od talii i jest to długość spódnicy plus zapasy na szwy. Długość spódnicy zaznaczam nacinką, nacinam nożyczkami i staram się rozedrzeć tą tkaninę. Nie wszystkie tkaniny da się rozedrzeć w ten sposób, ale to akurat tak. I to jest nasza spódnica. Szerokość spódnicy to szerokość tkaniny. Teraz przechodzimy do skrojenia paska. Pasek to długość, to obwód naszej talii plus zapasy na szwy. Szerokość paska mierzona jest podwójnie, ponieważ składany jest pasek na połowę, czyli jeżeli chcę pasek o szerokości pięciu centymetrów, to kroję dziesięć centymetrów plus zapasy. I tak samo nacinką zaznaczam pasek i rozdzieram tkaninę. Materiał na spódnicę rozprasowałam, a pasek podkleiłam klejonką i zaprasowałam na pół. To jest tylny szew spódnicy. I tak odmierzam, dokąd mam zszywać ten szew. Czyli do tego miejsca zszywam szew na spódnicy. Dokładnie w tym miejscu.
Po zszyciu szew rozprasowałam, a miejsce pod suwak podkleiłam szefbendem. To jest taki pasek e, flizeliny, aby ta tkanina pod suwakiem się e, nie rozciągnęła. Dół spódnicy zaprasowałam wstępnie. To jest zakładka na podłożenie spódnicy. Tak właśnie prezentuje się zakładka po przeszyciu. Można tutaj zrobić szerszą zakładkę, wtedy ta spódnica będzie taka bardziej dociążona, będzie bardziej się, inaczej się będzie układała. Ja tutaj zastosowałam taką standardową, dwucentymetrową. Następnym krokiem jest wyznaczenie środka przodu poprzez złożenie na pół. Zaznaczam, wbijając szpilkę, środek przodu i zaznaczenie szwów bocznych. Środek przodu na środek tyłu i tak wyznaczam szwy boczne. I aby wyznaczyć kontrafałdy, potrzebujemy manekina, ponieważ nie będziemy to wyliczali łopatologiczną metodą, tylko po prostu zrobimy to najprościej jak się da. Jeżeli nie macie manekina, nawet możecie na jakiejś koleżance to upiąć, to, to nie ma problemu. I te punkty, które zaznaczałam, będą nam potrzebne właśnie. Środek tyłu nakładam na środek manekina, środek przodu na środek <laughs> manekina i tak samo szwy boczne. To są takie nasze punkty, dzięki którym wyznaczamy miejsca w spódnicy. Kontrafałdy upinam na manekinie, starając się, aby były w miarę równe.
Oczywiście możemy upiąć tyle kontrafałd, ile chcemy. Ja zaznaczyłam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć kontrafałd. Tak, dobrze liczę? Tak, sześć kontrafałd. Ale możemy zrobić ich tyle, ile dusza zapragnie. Nawet możemy zrobić dwie. No, może przesadziłam. No, ale minimum cztery, żeby to miało jakiś wygląd. Po zdjęciu z manekina gotowe kontrafałdy jeszcze przemierzyłam, sprawdzając, czy są równe, oraz przeszyłam na maszynie, żeby się nie rozleciały. Teraz domierzam długość paska i zaznaczam szpilkami obwód talii. Zaznaczam środek przodu na pasku, aby równomiernie go wszyć w talii. Środek przodu na środek przodu. I tak samo długość paska na koniec spódnicy. Tam, gdzie wbiłam szpileczki, to musi pasować do miejsca, w którym będzie wszyty suwak. Następnie upinam pasek szpilkami do spódnicy, tak aby uniknąć zmarszczenia i spódnicy, i paska, aby równomiernie wdać spódnicę do paska. Pasek wszywamy po pasku, czyli pasek jest na górze, a spódnica na dole podczas szycia na maszynie. I tak wygląda właśnie przeszyty pasek. Jedna połowa jest przyszyta na maszynie, druga jest jeszcze luźno. I przechodzimy do wszywania suwaka krytką. Przed wszyciem suwaka upewniam się, że pasek w spódnicy ma tyle co moja talia. Jeszcze raz go przemierzam i wyznaczam miejsce wszycia suwaka.
Tak wygląda wszyty suwak. Tutaj jedyną trudnością przy wszywaniu suwaka jest to, aby to miejsce wszycia paska nakładało się z tą drugą stroną, aby to była równa linia. Zaprasowanie pokazuje nam um, górną część paska. Jest to taka linia, która, dzięki której wiemy, że ten pasek jest wszyty prosto. I dobrze jest sobie to załamanie um, przyszpilić szpilką, aby nic się nie, nie przesunęło, żeby ten pasek jednak był wszyty prosto. Sprawdzam, czy pasek po zapięciu będzie na końcu spódnicy przy pasku kończył się w tym samym miejscu, aby jedna strona nie była wyżej albo niżej. Spódnica jest szyta bez overlocka i aby wykończyć pasek, końcówkę tego paska podkładam pod spód. Tak, aby ym, to złożenie było, zakrywało tą stębnówkę, to miejsce, w którym wszyłam pasek. Czyli tą jedną połowę paska przykrywam tą drugą połową paska. Pasek będę wszywała dokładnie w tym miejscu, w którym wbijam szpilkę, pomiędzy linią wszycia spódnicy i paska, tak aby był tylko widoczny z zewnątrz. Tak prezentuje się wszyty pasek. Stębnowanie jest ukryte w szwie. Wykończenie spódnicy paskiem w ten sposób bardzo dobrze wygląda od wewnątrz. To miejsce przy suwaku przeszywamy ręcznie. Tak prezentuje się gotowa spódnica. Jest to prostokąt zebrany kontrafałdami w pasie. Bardzo łatwa propozycja bez overlocka, a więc dla wszystkich użytkowników maszyn domowych. Przygotowałam dla Was konkurs, który, który znajdziecie na Instagramie, link w opisie. Dziękuję, że zostaliście ze mną do końca. Dziękuję za każdego lajka i zapraszam do subskrypcji. To cześć!